Dzień dobry Państwu, dzisiaj z Tobiaszem, znawcą sztuki i plastyki.
Chciałem powiedzieć, że jeszcze nie wiemy.
Jesteśmy na wernisażu corocznej wystawy artystów Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego w Łodzi. I jest z nami reporterka Klaudia,
Pokaż.
Jest z nami pani Klaudia, reporter.
Klaudia W., tak, która dzisiaj dokonała już reportażu i ma jakiś pogląd na te prace, które tutaj zostały dzisiaj przedstawione.
Pseudonim artystyczny. Tak.
A my cały czas nie wiemy.
To ja, to ja powiem od siebie. Ja bym to wszystko przemiksowała.
Czy masz jakiegoś faworyta wśród tych zaprezentowanych?
Nie mogę powiedzieć.
Okej, rozumiemy. I dzisiaj, proszę Państwa,
Więc jesteśmy, jesteśmy na pustym polu, czysta y, tabula rasa tak zwana.
tak jest. I dzisiaj dla Państwa skomentujemy przedstawione tutaj prace i wypowiemy się na ich temat, co o nich sądzimy.
Bez, bez wstępnych założeń.
Nie widzieliśmy jeszcze.
Yy, podkreślamy, nie widzieliśmy tych prac, nie oglądaliśmy ich, nie wiemy nic o nich.
Nie wiemy. I dlatego teraz dla Państwa zrobimy krótki przegląd. E, nie wiemy, gdzie jest kierunek zwiedzania, czy jest jakiś kierunek. Zapytajmy prezesa.
Jakiś, przyjmijmy jakiś.
Panie prezesie, czy ta obecna wystawa ma jakiś kierunek zwiedzania?
Oczywiście, że tak.
Od lewej do prawej.
Jak zawsze właściwy.
Dziękujemy bardzo, panie prezesie.
I bardzo proszę,
Zapytajmy jeszcze, zapytajmy jeszcze prezesa, czy je, ma jakiegoś faworyta wśród obecnie wystawionych prac.
Bardzo nam miło.
e, jako prezes e, nie mogę tego e, powiedzieć z uwagi na to, że mogę, muszę zachować neutralność.
A czy prezes wystawił jakąś swoją pracę?
W porządku.
Nie mogę z uwagi na to, że byłem komisarzem również wystawy, więc prezesem i komisarzem i sytuacja ta zabrania praktycznie udziału.
I prezesem. Proszę. Marta Lityńska.
Marta Lityńska. Co myślimy o pracy Marty Lityńskiej? Panie Tobiaszu.
Chciałem powiedzieć, że nie jest źle. Jest pewna głębia. Mimo że nie ma głębi, to sprawia, że
Tak.
Jest obrabianie, <laughs> tak?
obraz ogląda się w sposób ciekawy.
Fajnie, że jest modelka. Fajnie, że jest trochę rozebrana, troszeczkę ubrana. Ale co do plastyki miałbym tu pewne wątpliwości.
Nie ma, nie ma tu plastyki. To prawda, nie ma tu plastyki, natomiast modelka nadrabia tak jakby brak plastyki. Poza tym jest ruda.
Ale... Właśnie, co jest?
Ruda jest.
Ruda, to jest ekstra. Pan Tobiasz przebija piątkę z dziewczynami już tutaj. O, jest z nami znany i lubiany koneser Paweł M.
Koneser sztuki.
Paweł M, zwany Miotkiem.
Chciałem powiedzieć, że jeżeli chodzi o pracę Mariusza Nowickiego, jestem dość zaskoczony. Nie oceniłbym bez patrzenia na podpis, że to Mariusz jest autorem tych zdjęć.
A może właściwie nie powinniśmy czytać autorów, zanim ocenimy. Poznamy ich i możemy się sugerować wcześniejszą twórczością.
Yy, znaczy, ja chcę powiedzieć,
Natomiast chciałem tylko zauważyć, że nie czytając wcześniej autorów, można powiedzieć coś, kiedy autor stoi obok.
Ale można też.
Trudno, trudno. My nie jesteśmy tutaj po to, żeby się klepać po plecach. My jesteśmy tu po to, żeby ocenić sytuację i wypowiedzieć się w miar,
Po tyłkach, po tyłkach, po tyłkach.
Dobra.
miarodajnie.
Wracając do clou. To nie jest styl Mariusza.
Absolutnie.
Natomiast,
Dojdziemy do pana, dojdziemy do pana, proszę czekać. <laughs>
natomiast trzeba zauważyć, że są to ciekawe fotografie.
Tak?
Czekajcie, tutaj posłuchamy.
Są to ciekawe, wręcz niespotykane i niemożliwe w swym zaistnieniu, ponieważ ta dziewczynka nie mogła się pojawić w takim środowisku.
Ależ,
Mogła się jedynie w wyobraźni Mariusza pojawić, którą ją tu wkleił.
no więc ja nie, podej- ja nie podejrzewam, że Mariusz ją tu wkleił.
W Photoshopie!
To jest autentyczne zdjęcie.
E, wydaje mi się, że Mariusz ją wkleił. Jak panie myślą, które z nami tutaj są? Wkleił?
Chciałam powiedzieć, że to jestem ja i ja tam byłam.
Naprawdę?
Właśnie, no właśnie.
I nie zostałam wklejona.
Ja mówię, że Mariusz nie wkleja. Mariusz nie wkleja, Mariusz robi zdjęcia.
Naprawdę?
Tak.
Czyli modelka, modelka może nam potwierdzić, że to zdjęcie jest autentyczne.
Tak.
Dziękuję.
Piłam.
No to jeżeli tak, a gdzie to było, jeśli zapytamy jeszcze?
Armenia.
W Armenii byliście z Mariuszem?
Tak, to znaczy Mariusz był ze mną.
Proszę pani, fantastyczne zdjęcie.
Hmm.
Ale ja zostałam przyjęta do L T F-u, bo założą kółko turystyczne.
Fantastycznie. Cudownie. My jeszcze nie jesteśmy członkami. Dojdziemy i do pani. Proszę oglądać na YouTubie i subskrybować.
A ty uciekasz.
Dobrze, skupmy się dalej. Czyli potwierdzamy, że Mariusz jest autentyczny. A jeszcze jedno pytanie do modelki. Czy ta dziewczynka była z wami?
Była.
Była?
Ja ją mam, jak modliła się do świeczek, a Mariusz jak ona się modli do nieba.
Otóż widzisz i,
Oczywiście, że tak.
Czyli jak można się pomylić?
i co?
Można się pomylić.
I co?
Mo- źle oceniliśmy Mariusza.
I co? Nie, ja oceniłem dobrze.
Dobrze. Dobrze.
Ja oceniłem dobrze. Mario, Mario, naprawdę szacun.
Proszę, bardzo ładne zdjęcia, ale pod względem treści, panie Tobiaszu,
A ja was puściłam w maliny, bo wiedziałam przecież, no nie?
Eee, nie oceniam, nie oceniam treści, bo być może są tu jakieś odniesienia, nie wiem, religijne czy miejscowe jakieś alegorie, trudno wyczuć.
alegorie.
Natomiast yy, samo wykorzystanie przestrzeni, światła i tak dalej, jak najbardziej szacun, Mario, bo yy, zrobiłeś postęp.
O, tutaj pan ma bardzo ładny kapelusz, piękny. Bardzo mi się podoba, stylowo.
No mówię, tak, tak, Darek zawsze stylowo.
Stylowo, bardzo fajnie. Tutaj pani Agnieszka krytykuje pana Sansona.
Ja też
Co tu się dzieje?
stylowo.
Co tu się dzieje? Pan Tobiasz się przekrada.
Odsuń się troszkę. Jesteśmy, proszę Państwa, na zapleczu i postanowiliśmy na zapleczu uzupełnić nasze wernisażowe pu- puchary.
Już, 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 kurwa, już.
Poczekaj.
Ja pierdolę.
Poczęstujmy.
To znaczy Paweł ma jeszcze jakieś tam resztki.
Poczęstujmy kobiety.
Tak.
Skupmy się teraz na tej pracy.
Na sztuce.
I co o tym myślimy?
Na sztuce.
Co mamy? Dwie parasolki na balkonach.
Nie umiem powiedzieć nic. Funkcjonuje to jako powtórzenie na dwóch oddzielnych obrazach, czego nie czuję.
Nie, nie, nie czuję, nie czuję treści ani kolorystyki.
Tak, ja też.
Za mocno. Nie, nie czujemy tego. Nie czujemy tego. Tutaj. Yy, no więc tak. Rower.
Rower! Rower.
Rower i klimatyzatory.
Następne. Jest jakieś okno. Jest jakieś okno na świat, jest jakaś wizja. Coś jest w tym zdjęciu. Pomimo że nie ma tu niczego, to jednak jest jakiś zamysł. Sugeruje wyjście na, wyjście ze swojego, yy, ze swojej strefy komfortu na zewnątrz.
Strefy komfortu.
To okno pokazuje jakieś, no, w porównaniu z poprzednimi pokazuje cokolwiek. Tu jest rozprawka na temat yy, linii wiodących. Tylko one nie wiem, do czego wiodą.
Jest tu coś niewątpliwie skomplikowanego i za mocno
Ale są to linie wiodące, bez wątpienia. Ale nie wiodą do niczego.
temat, temat przewodni za mocno tutaj wkroczył i nie przedstawia to zdjęcie, nie, pod, nie pozwala się skupić odbiorcy na jednej konkretnej...
Zdrowie. To znaczy tak, twórcy, twórco, au, autorze, autorze. Jeżeli staramy się skupić uwagę na czymś, to niech to będzie coś. A tutaj jest, y, skupiamy uwagę, zajebiście, zajebiście skupiamy uwagę, bo linie wiodące są perfekcyjne, powiedziałbym, tylko prowadzą do niczego.
Oczywiście, że tak. Nie pozwalają skonsultować się z żadnym fragmentem tej pracy.
Dokładnie tak.
Nie skupiają się na niczym.
Więc yy, ten element do poprawy.
Dalej, więc... Dalej.
Znowu linie wiodące do niczego. Panie Krzysztofie, trzeba prowadzić do czegoś.
No jest to ciekawy geometrycznie kształt, ale niestety nie porwał naszych serc.
A tu jest ciekawie. A tu jest ciekawie,
Tu już, już, już coś się zaczyna dziać.
bo jest, jest element, do którego dążymy.
Jest jakaś treść.
Jest treść. To jest, nie wiem co to jest, ale wygląda to fajnie w kadrze.
Lepiej niż tamto.
Lepiej, tak, zdecydowanie. Linie wiodą nas gdzieś.
Tu już coś się dzieje.
To jest typowe. Yy,
I to jest znana i lubiana. Przeczytaj nam, bo ja nie widzę bez okule, okulele.
doroczna wystawa.
Ale nie, ta e, autorka.
Urszula Sobieszek.
No właśnie, Urszula Sobieszek ma dobre oko. Ja ją znam z poprzednich wernisaży.
Yy, Urszula, Urszula, masz, masz oko do złapania, do złapania yy, fajnych kadrów, tak.
Tak, tak. Fajnych kadrów, ona fajnie w szerokim kącie działa. I tutaj zrobiła ciekawie, ciekawie to ujęła. Mi się bardzo podoba ta forma
Ja to szanuję jak najbardziej. Jest element ludzki w architekturze, co bardzo lubię.
e, ko, koegzystencji, w koegzystencji z tymi postaciami ludzkimi.
Element ludzki w architekturze bardzo lubię.
Tak, bardzo fajnie. Bardzo ciekawa praca, która jakby pokazuje coś, ale tak jednocześnie nadaje odrobinę tajemniczości.
Wiesz, zadamy im temat i podejdzie.
I to spojrzenie. Wydaje mi się, że jest to do tej pory, jak do tej pory najciekawsza z widzianych przeze mnie prac. Panie Tobiaszu. Dziękuję. Ta opinia jest dwuznaczna. Nie porywa mnie to za mocno.
Znaczy, yy, tak po mojemu, lepsze od poprzedniego.
Nie, na pewno nie jest lepsze od poprzedniego. Tu jest treść. A tu jest tylko reportaż, który pokazuje całkowicie nic.
Hello. To jest przynajmniej reportaż. A tutaj?
No ale tu jest sztuka i plastyka, tu jest treść.
Nie, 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 nie ma.
Nie, nie zgodzę się z panem, przechodzimy do następnej fotografii.
Nie ma, nie ma treści. Nie ma treści.
Jajo w gitarze.
O, dobra, tu jest treść. Tu jest treść.
No tu jest...
To jest jajo w gitarze. Tu jest przynajmniej treść, jakaś treść.
No ale ja...
Jajo w gitarze, a tam palec w twarzy.
No ale co symbolizuje jajo w gitarze?
A co palec w twarzy?
No palec w twarzy symbolizuje tajemniczość.
Ni chuja.
Nie?
Palec w twarzy symbolizuje palec w twarzy.
Panie Tobiaszu, jajo w gitarze według
No nie, też, też niespecjalnie, ale jednak.
nie ma plastyki, e, no jest studyjne, nie, nie, nie podoba nam się taka, e, taki rodzaj twórczości.
No to możemy przejść dalej.
Czy, znaczy Tobiaszowi się podoba, ale mi nie. E, tutaj jest tu jakaś inscenizacja, jest jakiś gladiator, zaraz wstęp średnio. Te oczy, a te oczy? Też średnio. Nie podoba nam się? Nie podoba nam się. Domy? Podobają nam się te domy, czy nie? Nie, nie podobają nam się. Tu jest fajna, taka trochę, ale...
Nie, nie, ale to jest typowe zdjęcie, kurwa. To jest... Rafał. Panie Rafale, to jest typowe zdjęcie amatora.
Ale w Ukrainie trochę brzmi.
No nie, no proszę was, no, ale to jest amatorszczyzna, no. To jest tak oczywiste. To jest tak oczywiste, że aż wtórne. Yy, wtórność to jest mało powiedziane.
Podejrzewam, że te prace są tego samego autora.
Nieważne, są, no.
A może nie, ale no nieważne. A co o tych myślimy?
Dwóch?
To samo.
To samo.
Tutaj jest próba połączenia faktury z przestrzenią. Staram się doceniać takie połączenia, natomiast wydaje mi się, że nie do końca wyszło.
A ja, proszę Państwa, staram się zrozumieć, gdzie autor widział coś niesamowitego w tym zdjęciu. Bo tak naprawdę
Próbujemy i nie widzimy.
nie widzimy. A tutaj? No tu już może troszeczkę bardziej.
No okej, dobrze.
Tu, tu, o, tutaj mamy naszego paparazzi, który robi nam zdjęcia.
Tu mamy plastykę, natomiast y, użyte zostały zabiegi y, zupełnie oczywiste.
Coś chciał wskazać ten autor.
No, wskazanie, wskazanie obiektu y, atencji za pomocą głębi ostrości jest ok jak najbardziej i używamy tego wszyscy.
Na czym się skupiał?
Y, natomiast y, robienie z tego sztuki niekoniecznie prowadzi do y, bycia artystą.
Artystą. O! Zaczyna być...
A tu jest dupa, tu jest dupa. Proszę Państwa, dupa zawsze y, przyciąga atencję i dupa zawsze robi lajki. Nie w tym przypadku. Fantastycznie, że zostawiłeś pieprzyk, autorze.
Pozwala nam zidentyfikować modelkę i...
Chociaż ja nie, nie identyfikuję.
Ja nie poznaję tego pieprzyka.
Ja też nie.
Z prac zaprezentowanych najbardziej podoba się twojej...
Ta, co wygrała, niech będzie.
Która? A która wygrała?
Ta jakaś wygrała? Która wygrała?
Bo my jesteśmy nie w temacie. Która wygrała?
E, idziemy zobaczyć, która praca wygrała złoty medal. Jeszcze do niej nie doszliśmy. Ta praca dostała złoty medal, te dwie.
To jest autor.
A to, a to jest autor. Gratulujemy tego złotego medalu. Zaraz będziemy ją oglądać dokładnie i wtedy ocenimy swoje odczucia. Dziękuję bardzo, że zechciałeś stworzyć tę pracę. No kolorystycznie jest rewelacja, a powiedz, czy tutaj te kolory są podkręcone jeszcze troszkę? Troszkę podkręcone są. Ale robią robotę, rzeczywiście.
Jednak, jednak zamarznięty staw czy rzeka w lesie, to y, ona ma te kolory, ale nie ma.
Jest jednak blada taka. Ale trzeba je wyciągnąć.
Więc ja y, sobie chwalę, że nie domalowywuję tu niczego, tylko po prostu za pomocą technologii dostępnej ogólnie wyciągam to, co już było.
Mhm. Takie jak... Takie. Bardzo ładne prace. Rzeczywiście. Jeszcze nie doszliśmy, bo jesteśmy w tamtym pomieszczeniu dopiero, oglądamy.
Dziękuję ci.
Ale zaraz dotrzemy tutaj. Bardzo dziękuję, bardzo gratuluję jeszcze raz. Do zobaczenia. Wyszedłem na zewnątrz w poszukiwaniu mojego współartystycznego konesera.
Jestem, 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 jestem. Rafał, bardzo doceniam ocenę sztuki
Porozumiewasz się z innymi artystami?
w twojej, w twojej obecności.
Tak. Chciałbym jeszcze, żebyśmy to dokończyli. Bo chciałbym, żebyśmy wybrali jednego najlepszego.
Fantastycznie, idziemy, idziemy, tak.
Autora, żebyśmy ocenili, jaki jest poziom współczesnej fotografii artystycznej w Polsce, w Łodzi, bo wydaje mi się, że można o tym wiele powiedzieć.
Tak, tak, tak. Idziemy. Zdecydowanie. Eee, obawiam się.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Tak?
Obawiam się, że wnioski nie powinny trafić do...
Tak, tak. Szerokiej publiki.
Chyba tak.
Fajny portret.
Eee, radosny, okej. No, coś tam jest, no, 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 no.
Teraz tutaj. No,
To nie moje klimaty. Yy, wiesz co, mnie tu urzeka to oko. To oko,
że on spogląda, ten bocian, czy tam jakieś czapla,
to znaczy autorze, jeżeli złapałeś ostrość na to oko pomiędzy tymi piórami, to znaczy, że twój aparat się pomylił i złapał to oko, a nie te pióra.
piórami.
I szacuję, szanujemy twój aparat za to, że się, że, że się pomylił, kurwa.
Ale nie, ja myślę, że powinniśmy szanować sytuację, w której się znalazł i jakie poczynił e, przygotowania.
Naprawdę. Jesteśmy, jesteśmy w szoku. Tu nie trzeba nic.
Tu nie trzeba nic mówić.
Zdrowie.
Tu samo za siebie przemawia.
Next.
Next.
Next. Next.
Nasza krytyka <laughs> jest, milczenie też jest wymowne.
A tu jest coś ciekawego. To, y, to prowadziło, to znaczy znam twój zamysł, autorze. Znam. Jeszcze długa droga przed tobą, ale w dobrym kierunku. W dobrym kierunku, ale długa droga. Next.
Ja uważam, że to zdjęcie jest fajne.
Rafał.
Ja wiem, że to jest klasyka, ale jest fajne.
No jest klasyka na ratusz Arsenal, kurwa. No.
Ale jest fajne. Według mnie jest fajne.
Nie, nie, ono jest typowe.
To też, to też, ale to też przemawia.
Ono jest typowe.
Ale ten autor, proszę mi odczytać. Małgorzata i Dolna?
Mieszka Wojtera. Tu jest.
Fajne te dwa zdjęcia są. Ja uważam, że są fajne. To ja poczyniłem ten efekt wśród tej publiczności. Przepraszam bardzo. Ale ja to naprawię. Ja to naprawię. Zaraz to naprawię, tylko dokończę komentować.
Od razu sprzątamy.
Przyszedł komisarz, którego zdjęcie właśnie mieliśmy skrytykować. I w zależności od tego, jak się zachowa, tak skrytykujemy jego zdjęcie dla ogromnej publiczności. Chcesz tego?
Narozrabiałeś? To posprzątaj.
Pro, zaraz posprzątam, poczekaj. Bo teraz ten na wizji. Panie Tobiaszu, chodź.
Zaraz to cicho, jest zgarnięty czym indziej.
Jestem, jestem. Potłuch, potłuch będzie sprzątał zaraz, będzie sprzątał.
I teraz mamy coś niesamowitego, czyli cyjanotypia w wykonaniu Roberta Tarczyńskiego. Poznaję po stylu i po prezentacji, ale w jego przypadku powinniśmy skupić się na treści, bo to, że on zadziwia swoim sposobem wykonania, to jest oczywiste.
A jednak powiedziałbym, że tu sposób wykonania yy, robi robotę, tak.
Robi dużą robotę. Tak, tak.
Nie każdy potrafi tak.
Nie każdy potrafi tak.
A powiedziałbym, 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 że mało kto potrafi tak.
Ale wiemy, że Robert potrafi. Ale wiemy, że Robert potrafi i dlatego w tym przypadku powinniśmy skupić się na treści, bo każde zdjęcie podane w tak artystyczny sposób będzie w jego przypadku, ktoś zgasił światła, będzie w jego przypadku plusowało sposobem wykonania. A nie chcemy skupiać się na tym, chcemy o treści powiedzieć, tak? Czy nie?
No więc treść, dobrze. Jest pewna głębia obrazu. Jest krzesło w tle.
Krzesło w długim, głębokim korytarzu.
Tak.
Jest wymowne, jest artystyczne.
Puste. Ważne, że puste.
Ważne, że puste.
Wybór obrazu był nieprzypadkowy pewnie.
Może kuźwa byś to sprzątnął, co?
To jest Mariusz.
Mariusz przeklina.
Tak. E,
Nieprzypadkowy wybór obrazu. Ten obraz jest ciekawy.
dobre zdjęcie, dobrze wykonane, dobry temat. Podoba mi się. I nie z tego względu, że
Szanujemy, szanujemy, że musimy posprzątać szkło. Nie, bo, bo to nie ja, to nie ja.
nie, bo powinniśmy być niemili, bo Robert nas...
Podejrzewam, że w przypadku tych fotografii powinniśmy docenić zaangażowanie autora.
Aha. A właśnie, jak jest do tej fundacji? Jak jest tam koszto?
Myślę, że angażował się mocno, żeby je wykonać.
Możesz sam sobie, tak? Jako jeden? Czy potrzeba więcej ludzi?
Nie widzę tego. Co nie znaczy, że one nie są wartościowe, bo ciężko określić wartość fotografii. Być może on się bardzo zaangażował. Nie widać tego w efekcie końcowym, natomiast
Za to doceńmy Mariusza, który stuczony przez nas kieliszek po prostu Marysia, Marysia posprząta.
Marysia posprząta. Marysia. Ja słyszałem, że to
Właśnie niepotrzebnie usłyszeliśmy, że zajęła fotografia pierwsze miejsce, bo nie będziemy obiektywni.
niepotrzebne. Będzie miała wpływ?
Tak.
Niekoniecznie.
Ale niekoniecznie, bo możemy się zasugerować tym, co czujemy, kiedy je oglądamy. I teraz tak. To pierwsze zdjęcie podobają mi się, zarówno kolorystyka, faktura, jak i temat. Eee, to drugie już nie tak bardzo do mnie przemawia.
Trzecie i czwarte, powiedziałbym, są ciekawą wizją, jeśli chodzi o powieszenie na ścianę. Ja lubię ludzi, sytuacje i zdarzenia. Kompozycja barw i kształtów mi się bardzo podoba. Ten, naprawdę, ten już troszkę mniej.
Serio?
No, no ten jest okej.
Serio?
A dla ciebie nie?
To dla mnie nie zasłużyło na pierwsze miejsce.
Nie zasłużyło?
Nie, ewidentnie nie.
No, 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 ja zaraz, ja, ja, za, ja zaraz ocenię.
Nie, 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 nie.
Ja. E, tutaj jest e, ciekawy portret, ale zagrany. A ja lubię naturalność i chciałbym, żeby ta osoba stała i nie wykazywała żadnego gestu.
Okej.
I byłaby ciekawsza.
Okej.
A dla ciebie?
Okej. Okej.
Okej?
Okej.
Dobrze.
No to jest kompozyt, no, więc w kompozycie możemy robi- zrobić wszystko, yy, więc yy, ciężko go oceniać. Bo można tu naprawdę postawić, kurwa, na, na głowie tej pani, nie wiem, yy, yy, tak, yy, plus yy, całe zoo, yy, największe na świecie, yy, z dinozaurami i wszystko może być.
Wiaderko z farbą? Dobrze, przejdźmy do dalszej, następnej.
Tak, może być, tu może być.
O! Rozpoznajemy artystę bez żadnego większego problemu.
A nie, to jest spoko.
To jest Robert Tarczyński na pewno.
To jest, to jest Tarczyński, tak.
Oczywiście.
Yy, po technice. Natomiast po fotografii, ja nie wiem, czy to jego fotografia, natomiast jest ciekawa w jakiś sposób.
A ja muszę... A ja muszę założyć okulary, żeby się skupić.
Znaczy, ja do, doceniam światło i cień.
I światłocień. Tak. No mamy do czynienia z czasem. Źle dobranym czy dobrze dobranym? Czy artysta dobrał ten czas świadomie, czy po prostu pstryknął, a po zrobieniu zdjęcia powiedział kurwa zły czas?
Dobrał pewnie świadomie. Dobrał pewnie świadomie, bo wyszło to, co chyba chciał, żeby wyszło.
Nie wiemy tego. A ja myślę, że dobrał nieświadomie, bo chciał sfotografować zwierza, a zwierz ruszył skrzydłami.
Eee,
A później wybrał zdjęcie, bo było najciekawsze.
Bo zrobił serię.
Bo zrobił serię. Nie, fajnie te maźgajki wyglądają w kontekście tego, ale mm, chyba za mocno troszeczkę, jak dla mnie osobiście. Za to to zdjęcie, to jest super zdjęcie. To jest zdjęcie na pierwsze miejsce.
Ale, ale, dobrze, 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 dobrze.
Może nie na pierwsze, jeszcze nie oceniłem wszystkich.
Ono jest fantasty-, ono jest fantastyczne, tylko, tylko pytanie jest takie, czy autor nie wyciągnął specjalnie postaci w tle, znaczy postaci na pierwszym planie,
Jeszcze nie oceniłem wszystkich. Tak?
yy, na pierwszym planie, czy nie wyciągnął jej jako dodatkowo?
Tak? Nie, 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 nie.
Yy,
Na pewno autor nie wkleił postaci, na pewno ją złapał.
ja nie mówię, że wkleił.
Tak, tak. I nie wyciągnął jej.
Bo ta sarna też jest taka czarna. Więc ta fotografia jest bardzo dobra. I tak ten klimat rzeki i opary zajebisty.
Zajebisty.
Ta fotografia jest bardzo dobra.
Zajebisty.
Względem tej jest sto razy lepsza. Ta nie, ta tak. Tu jakby były w tle jakieś fajne rzeczy, tu jest za duży zoom. Ale nie, nie opowiadajmy o tym. Ta, ta jest fajna, ta jest fajna. Tą wezmę pod uwagę przy dzisiejszym wyborze.
Potwierdzam. Potwierdzam.
Mm, tą wezmę przy dzisiejszym wyborze, jeśli chodzi o najlepsze prace. A tutaj za to to ziarno nie podoba mi się. A tu brak ziarna też mi się nie podoba. <laughs> Do wzięcia pod uwagę ten jeleń, tamten palec na twarzy i co jeszcze?
A to było nie.
To też było niezłe. Ta Urszula też jest niezła.
Zgasili.
To. Pierwsze miejsce, jeleń drugie miejsce, jeleń drugie miejsce i trzecie może być to oko tego bociana, tak? Dziękujemy Państwu, żegnamy się z Państwem, bo nas wygania obsługa. Robert Tarczyński nas wygania. Do widzenia. Do widzenia, panie Robercie. Dziękujemy. Pozdrawiamy. Wychodzę, proszę Państwa, do sklepu z tymi dwoma artystkami pięknymi. Słuchajcie, yy, tak króciutko, która z prac dla Was była najciekawsza na tej...
Moja. Moja praca jest na co dzień bardzo ciekawa.
Moja. No oczywiście, to jest w ogóle, proszę Państwa, to, to jest autorka yy, oka, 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 od tego ptaka, Saurona.
Oka Saurona.
Tak, bardzo fajnie. Ja bym chciał powiedzieć, że dla mnie, yy, zapomniałem wyróżnić Urszuli Sobieszek, której praca mi się bardzo podobała, ale pierwsze miejsce dajemy palec. Palec na fotografii, prawda, Aga?
Palec dajemy.
Tak. Drugie miejsce, no Ryszard Sąsiadek z tym jeleniem mógł troszkę inaczej skadrować, ale nie czepiamy się.
A to jest wina jelenia. Tak.
Trzecie miejsce chyba, chyba Hawana, ale na ex aequo razem z tym, z Urszulą Sobieszek. Coś teraz kupujemy? Dzień dobry.